Bajka z Irlandii, A Folktale from Ireland. Widelec, nóż i łyżka. Fork, Knife and Spoon. Widelec, nóż i łyżka poszli na spacer do lasu. Fork, Knife and Spoon went for a walk in the woods. Powietrze było rześkie i czyste. The air was crisp and clean. A ziemia chrzęściła i podskakiwała pod nimi, kiedy tak sobie szli. And the ground crunched and bounced under them as they went. To był idealny dzień na spacer. It was a perfect day for a walk. Spójrzcie, rzekła łyżka, wskazując na wschód. Look, called Spoon, pointing off to the east. To pole stokrotek. It's a field of daisies. Stokrotki bujały się i tańczyły delikatnie na wietrzyku. The daisies were swaying and dancing gently in the breeze. Och, jakże byłoby cudownie, żeby przynieść taki bukiet tych pięknych kwiatuszków do naszego kucharza, aby udekorować kuchnię. It would be so lovely to bring a bunch of these beautiful flowers back to cook to decorate the kitchen. Łyżka pobiegła na pole stokrotek, żeby zerwać kilka. Spoon ran out into the field of daisies to pick some. Zaczęła ciągnąć jedną. Spoon pulled at one. Szarpać za drugą and tugged at another, ale nie mogła ich odciąć od ich korzeni. But couldn't cut them free from their roots. Próbowała i próbowała ta nasza łyżeczka. Spoon tried and tried, ale to nie przyniosło żadnego rezultatu. It was no use. Stokrotki dalej się bujały i tańczyły na wietrzyku. The daisies continued to sway and dance in the breeze. Dalej, ja mogę pomóc, powiedział nóż. Here, I can help, said Knife. Nóż potruchtał na pole. Knife trotted over to the field i z łatwością odciął kilka kwiatków, robiąc tym samym piękny bukiecik. And easily cut off several flowers to make a lovely bouquet. Nóż dał bukiecik łyżce z wielkim uśmiechem. Knife handed the bouquet to Spoon with a smile.
Łyżka wzięła bukiecik kwiatków, Spoon took the bouquet of flowers i cała trójka skierowała się z powrotem do lasu, aby kontynuować swój spacer. And the three headed back into the woods to continue their walk. Powietrze było nadal rześkie i czyste. The air was still crisp and clean. Ziemia nadal chrzęściła i podskakiwała pod nimi. The ground still crunched and bounced under them. Ale łyżeczka ledwie to zauważała. But Spoon hardly noticed. Łyżka rozmyślała o tym, jak się fatalnie poczuła, że ma takie zaokrąglone brzegi. Spoon thought about how weak it felt to have rounded edges. Zaczęła marzyć o tym, żeby być tak ostra i tak silna jak nóż. And daydreamed about being as sharp and powerful as knife. Niedługą chwilę później łyżka znowu wykrzyknęła. A little while later, Spoon called out again. Spójrzcie, powiedziała łyżka, wskazując na zachód. Look, Spoon said, pointing to the west. Tam jest taki zwitek gałązek, który leży na ziemi obok starego drzewa. There is a bunch of twigs lying on the ground by an old tree. Rzeczywiście, gałązki leżały <clears throat> na tej ziemi, bardzo proste i suche, idealne, żeby zrobić z nich ogień. The twigs lay on the ground very straight and dry, perfect for making a fire. Och, jakże byłoby cudownie przynieść taką wiązkę gałązek do naszego kucharza, żeby ogrzać, żeby podtrzymać kuchenny ogień. It would be so lovely to bring a bundle of these twigs back to cook to keep the fire kitchen warm. Łyżka pobiegła w kierunku drzewa i próbowała pozbierać te gałązki. Spoon ran over to the tree and tried to pick up the twigs. Ale nie była w stanie zrobić nic więcej niż poszturchać je, pozmieniać ich położenie w tym piasku, który tam był.
But Spoon couldn't manage to do much more than shift them around in the dirt. Próbowała i próbowała ta nasza łyżeczka. Spoon tried and tried. Ale to nie przyniosło żadnego rezultatu. It was no use. Gałązki pozostały na ziemi pod drzewem. The twigs remained on the ground under the tree. Halo, ja mogę pomóc. Here, I can help, powiedział widelec. Said Fork. Widelec potruchtał w kierunku drzewa i z łatwością pozbierał, podniósł kilka wspaniałych, prostych gałązek, żeby zrobić wiązkę. Fork trotted over to the tree and easily gathered up several fine straight twigs to make a bundle. Widelec wręczył tę wiązkę gałązek łyżce z szerokim uśmiechem. Fork handed the bundle of twigs to a spoon with a smile. Łyżka wzięła ten zwitek gałązek i cała trójka skierowała się znów do lasu. Spoon took the bundle of twigs and the three headed back into the woods again. Powietrze było nadal rześkie i czyste, the air was still crisp and clean, a ziemia wciąż chrzęściła i podskakiwała pod nimi. And the ground still crunched and bounced under them. Ale łyżeczka prawie wcale tego nie zauważała. But Spoon hardly noticed. Łyżka rozmyślała, jak to było beznadziejnie i bezużytecznie mieć taką twardą głowę w kształcie miski. Spoon thought about how useless it was to have a solid bowl-shaped head. Ona marzyła o tym, żeby być tak zwinna i wszechstronna jak widelec. And daydreamed about being as nimble and versatile as Fork. W oddali cała trójka usłyszała odgłos spadającej, pędzącej wody. In the distance, the three heard the sound of rushing water. <gasps> Posłuchajcie, powiedziała łyżka. Listen, said Spoon. Musimy być blisko jakiejś doliny, gdzie płynie rzeka. We must be near the valley where the river runs. I bez słowa pobiegła w kierunku rzeki. Without another word, Spoon ran off toward the river.
Poczekaj na nas! Wykrzyknął widelec. Wait for us! Called out the knife. Ale łyżka tylko biegła coraz szybciej i coraz szybciej przez ten mały pagórek i w dół do doliny. But Spoon just ran faster and faster over a little hill and down into the valley. Nie biegnij tak szybko! Krzyczał widelec. Don't run so fast! Fork called out. Ale łyżka biegła dalej i dalej. But Spoon kept running farther and farther. Łyżka pobiegła tak daleko, tak daleko, że ani nóż, ani widelec już nie mogli jej zobaczyć. Spoon ran so fast and so far that knife and fork couldn't even see her anymore. Spoglądali jeden na drugiego. They looked at each other once, a potem poszli w tym kierunku, gdzie łyżka, and then followed after Spoon. I zbliżali się coraz bardziej w kierunku szybko płynącej wody, rzeki. Heading toward the sound of the rushing river. Nóż i widelec zaczęli podchodzić pod mały pagórek. Knife and fork went up over the little hill, a potem w dół, w dół, w dół, w dolinę. And down, down, down into the valley. Powietrze zrobiło się zimniejsze. The air became colder. A odgłos wody stał się głośniejszy. And the sound of the water became louder. Ale i tak nie widzieli nigdzie łyżki. Still they couldn't see Spoon. Oni szukali, szukali. They searched and searched, podczas gdy powietrze stawało się coraz zimniejsze i zimniejsze, a niebo coraz ciemniejsze i ciemniejsze. As the air grew colder and colder and the sky grew darker and darker. Nagle nóż i widelec poczuli, że wpadają do głębokiej, ciemnej dziury w ziemi. Suddenly knife and fork felt themselves falling into a deep, dark hole in the ground.
I wylądowali z wielkim klekotem i tąpnięciem. They landed with a clatter and bump. Gdzie my jesteśmy? Where are we? Nóż zapytał widelca. Knife asked fork. Co się stało? What happened? Widelec zapytał noża. Fork asked knife. Obydwoje spojrzeli na wysokie ściany tej dziury. The two looked at the high walls of the hole. Z każdej strony wokół nich wszystko, co widzieli, to ciemną, zimną ziemię. On every side of them, all they saw was the dark, cold dirt. Widelec natychmiast zaczął próbować zedrzeć trochę ziemi z tych ścian. Fork immediately tried to scrape at the dirt walls. Ale one tylko się pokruszyły i spadły. But they just crumbled away. Nóż próbował się wciąć w te ściany. Then knife tried to cut into them, ale one zawaliły się z powrotem w to miejsce prawie w jedną chwilę. But they collapsed back into place almost instantly. Po kilku minutach, after a few minutes, nóż i widelec obydwoje się poddali. After a few minutes, knife and fork both gave up. I zaczęli spoglądać w górę razem w kierunku otworu tej dziury hen, hen wysoko nad nimi. And peered up together at the opening of the hole high above them. Jesteśmy uwięzieni w tej dziurze, łyżko, zawołał widelec. We are trapped in this hole, Spoon, called Fork. Prosimy, pomóż nam, łyżko, wykrzyknął nóż. Please help us, Spoon, called Knife. Ale łyżka tylko się śmiała. But Spoon just laughed. <laughs> Wy dwaj, hej tam, wy myślicie, że jesteście lepsi niż ja? Że sobie wycinacie stokrotki i zbieracie gałązki z taką łatwością?
You two think you are much better than me, cutting daisies and gathering twigs so easily. Ale nie możecie ani wyciąć, ani pozbierać wyjścia z tej dziury, którą wykopałam po to, żebyście w nią wpadli. But you can't cut and gather your way out of this hole I dug for you to fall into. Ale my przecież nigdy nie uważaliśmy się za lepszych od ciebie, krzyknął nóż. We never thought we were better than you, cried Knife. Prosimy, wykop nas stąd. Please, dig us out, krzyczał, płakał widelec, cried Fork. Ale łyżka wcale ich nie słuchała. But Spoon wasn't listening. Łyżka podniosła bukiecik kwiatków i zwitek gałązek i pobiegła do kuchni, pozostawiając noża i widelca uwięzionych w dziurze. Spoon picked up the bouquet of flowers and the bundle of twigs and ran back to the kitchen, leaving the knife and fork trapped in the hole. Następnego dnia, the next day, kucharz przyszedł do kuchni. Cook came into the kitchen. I od razu zobaczył te kwiatki, które łyżka przyniosła. And immediately saw the flowers Spoon had brought. Cóż za piękne kwiatki, powiedział kucharz. My, what beautiful flowers, cook said. I jak są tak czyściutko obcięte. And they were so cleanly cut. Jestem pewien, że to nóż je tu dla mnie zostawił. I'm sure Knife left them for me. Potem kucharz zobaczył zwitek gałązek, które przyniosła łyżka. Then cook noticed the bundle of twigs Spoon had brought. Co za ładny zwitek gałązek. My, what a nice bundle of twigs, powiedział kucharz. Cook said. I jak one są dokładnie zebrane razem. And they are so neatly gathered together. Tak starannie, so neatly. Jestem pewien, że to widelec je tu dla mnie zostawił. I'm sure Fork left them for me.
Kucharz zaczął się rozglądać za nożem i widelcem, żeby podziękować im za ich dary. Cook looked around for knife and fork to thank them for their gifts. Ale wszystko, co kucharz znalazł, to była łyżka. But all cook found was spoon. Ho, ho, a co to za powyginana, obszczerbiona i brudna mała łyżka, powiedział kucharz. My, what a dented, bent and dirty little spoon, cook said. Ależ ona bezużyteczna bez tego noża i widelca. And so useless without a knife and fork. Chyba będę musiał się jej pozbyć. I guess it's time to get rid of it. Więc kucharz rzucił tę łyżkę do wiadra ze śmieciami. So cook tossed spoon into the garbage pail. I to już był ostatni raz, kiedy ktokolwiek słyszał o którymkolwiek z nich. And that was the last anyone ever heard about any of them. Until today. Aż do dzisiaj.